Witam. W niniejszym odcinku omówię pierwsze dwa wersety Psalmu 110, który ostatnio opublikowałem, jak się czyta, a teraz skupimy się na dwóch pierwszych wersetach tego psalmu i utrwalimy sobie czytanie i spróbujemy wytłumaczyć sobie te słowa, które tam padają. Otóż Psalm 110, czyli Mizmor, Mizmor to jest psalm, Kuf, Jud. Kuf oznacza 100, a Jud to jest 10, stąd mamy 110. Tak, bo pamiętajcie, że litery hebrajskie są również liczbami. Teraz mamy, tutaj może skupmy się na wersecie pierwszym, czyli werset Alef. Le Dawid, Dawid, Miz, Mor, czyli tu mamy literkę lamet, szwa tutaj, które tutaj wymawiamy akurat, le Dawid Mizmor, czyli psalm Dawida. Neum, wyrocznia. Można to tak przetłumaczyć jako wyrocznia Pana. Tutaj pada imię Boże, J, Hej, Waw, Hej, tak? Ale to imię Boże jest niewymawiane w tradycji żydowskiej. Jeśli chodzi o chrześcijan, to różnie z tym bywa. I ja chciałbym w oddzielnej lekcji omówić bardzo szczegółowo zagadnienie związane właśnie z tetragramem, z imieniem Bożym. Dlatego teraz tylko tak krótko, czyli wyrocznia Pana la Adoni, dla mojego Pana. Po polsku brzmi to dziwnie, po hebrajsku, jeżeli ktoś nie rozumie, też może to zabrzmieć dziwnie, ale chciałbym zwrócić uwagę, że samogłoski tutaj z tego słowa Adonai, które tutaj są zamieszczone celowo, aby czytać Adonai zamiast imię Boże, tylko jest tutaj w słowie Adonai mamy szwa złożone, a tutaj szwa występuje pojedynczo, ponieważ pod judem jest pojedyncze szwa. W związku z tym czytalibyśmy E, prawda, gdyby to trzeba było tak czytać, ale czytamy Adonai. I normalnie słowo Adonai oznacza dosłownie moi panowie, to jest liczba mnoga, podczas gdy tutaj mamy do albo dla mojego Pana. Adon, Pan, Adoni, mój Pan, Adonim, panowie, Adonai, moi panowie. Więc ta uroczysta forma Adonai, która zastępuje w liturgii żydowskiej imię Boże, to jest tak naprawdę liczba mnoga, tak? A więc no, oczywiście tak nie można tego przetłumaczyć, że wyrocznia panów dla mojego Pana, tylko wyrocznia Boga, ponieważ to nam zastępuje imię Boże.
Czyli dla mojego Pana. Szef, zasiądź, usiądź. Limini, po mojej prawicy. Ad, aż, ashit, położę, ojwecha, wrogów twoich, oj, we, ha, czyli szef, li, mi, ni. Tutaj mamy trzy razy samogłoskę i. Ja ich teraz nie nazywam celowo, jak one się nazywają po hebrajsku, bo istotne jest, jak się je czyta, czyli i. Tutaj jest to i, ta kropeczka. At to jest a, at. Ashit, aż, at, aż, ashit, a, shit, aż położę. Ojwecha, tu mamy o, tu jest j, tutaj jest segol, czyli e, ojwecha. To jest takie gardłowe ch, tak? Bo jak widzimy tutaj, to jest hej, które się ledwo wymawia, a czasami się w ogóle nie wymawia. Jak na przykład mamy słowo aleluja, ono się zaczyna od słowa hej, ale bardzo często jest w ogóle pomijane. Nie mówi się halleluja, tylko aleluja. A więc to hej czasami jest wymawiane, czasami nie. Również we współczesnym języku bardzo jest ledwo co wymawiane. Natomiast to het, haf, prawda, albo het, tak jak mamy tutaj, poszukajmy het, czy jest tutaj gdzieś het. Akurat nie w tym wersecie, ale tu mamy haf, więc to haf jest takie gardłowe. Ojwecha twoich wrogów, hadom, hadom, podnóżkiem, le raglecha, dla twoich nóg. Tutaj znowu mamy haf końcowe. Hadom to jest taki jakby taboret, podnóżek. I teraz werset drugi, czyli to był alef, teraz mamy bet, mat te, ma t te. Jak jest ta kropeczka w środku, to podwajamy spółgłoskę, tylko w biblijnym. I też nie wszyscy to robią, ale we współczesnym już tego nie ma. Czyli matte, berło albo laska, uzzecha, twojej mocy, oz to jest moc, a uzzecha to jest po prostu twoja moc. I szlach wyślę, i tu mamy het, to gardłowe, tak? To jest takie ch, gardłowe ch. Dla Polaka trudne do wypowiedzenia, tak? Wyślę, Pan, Bóg, tak? Adonai, Micjon z Syjonu. Czyli to berło mocy zostanie wysłane z Syjonu. Rede, panuj, Bekerew pośród Ojwecha. Znowu mamy pośród twych wrogów. No i dzisiaj skupimy się tylko na tych dwóch wersetach, ponieważ trzeci werset jest trudny i wymaga oddzielnego omówienia. Także dziękuję. Jeszcze tylko pokażę Wam słowo Adonai, bo ono tutaj występuje w tym tekście, o tutaj w piątym wersecie, w wersecie Hej, tu mamy Adonai.
I tutaj powiększyłem dla Was specjalnie słowo Adonai i mamy tak od prawej. Chata w patach, czyli szwa złożone.
Holem, czyli O. I wreszcie Kamac Gadol, czyli A. Słowo Adonai, A, O, A. Dziękuję, Dryszat Shalom i Leitraot. Toda rabba veleitraot. Shalom uvracha.